Witam was serdecznie w służbie stróża. A tak na poważnie, witam was serdecznie w nowym odcinku z gry Fortnite. Odcinkiem pożegnalnym z sezonu drugim rozdziału czwartego wraz z Damianem. Przywitaj się.
Cześć, siemanko.
Dobra. Zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby żadne inne filmy wam nie ominęły, tak samo jak jutrzejszy, bo to będzie nowy sezon trzeci rozdziału czwartego. Także widzimy się w gierkach. Dobra. Jesteśmy w gierce, po małym failu. Lecimy, mi się wydaje, że polecimy sobie na bezwodny brzeg.
Dobrze.
Lecimy tam. I normalnie słychać?
Tak, bardzo dobrze.
To dobrze. Pyk. Dobra. No, Jezu. Na razie z Dudkiem nie gramy.
Mhm.
Na pewno będziemy żegnać się z tymi do grindowania. To na pewno odejdzie. Ja nie wierzę, że nie.
Dobra.
Ale kopa.
Jak oceniasz ten sezon od 1 do 10?
6. Bo nie był jakiś mega dobry, ale też nie był jakiś mega zły.
Ja takie 7.
No, taki neutralna siódemeczka, bo się wydaje, że to jest dobre. Bo ten sezon nie był najlepszy, ale nie był też najgorszy. Był w miarę dobry.
No to sam raz.
Porównywany do rozdziału 5, Boże, sezonu szóstego, rozdziału drugiego. A co ten ziomek sobie myśli, który mi tu rzuca i tak? Ul. Jak zrobimy wina albo drugie miejsce, to już jedna gierka będzie, a jak będzie jakieś tak 50, to dwie gierki.
No. Płazy zwykłe.
Chodź do mnie.
Chłopa mam. Co?
Tak? Tam tu. Tam, tam, tam. No.
O kurde.
O, no.
Ja uciekam.
Ja siedzę sobie pod schodami. A spokojnie, niech oni się pozabijają, będzie git.
Tak. Chodź do mnie, spróbuj.
Mhm. Dobra, powoli idę.
No 190 sinta.
Wrócę do góry.
Chodź szybko, chodź szybko, chodź szybko.
Idę.
Oni nie są jakoś...
No.
O, o. Chodź, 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 szybko. No chodź, Damian, no Jezu, no.
Dać jeden?
Nice. Tylko jeszcze drugi.
Dać?
Dwóch?
No.
Nice. Dobra, widzimy się jak już na ulecz, tak. Jestem na powierzchni już tej ziemi. Żyję. Żyć jak cudem, ale żyję. Obstałem, że jakbym grał Duskiem, to bym przegrał.
Ale oni mieli mało HP.
Co?
Oni mieli bardzo mało HP.
O. Uuu. Czarny.
Jest bardzo?
No, czarno.
Dobra, jakaś wieża się podniesie, to zaraz będziemy. Dobrze, widzowie. Lecimy, już jesteśmy w strefie. Mam nadzieję, że typki będą, jakby nie patrzeć. Żeby coś jeszcze pofragować. Ja mam 0 flagów, Damian ma 3. Kurde, jest ziomek. Chodź szybko, bo to tam jest to gówno.
Ja?
O tam do tego. No, do tego. Czekaj, ja to szybko przejmę.
Dobra.
Fioletowa będzie, dobra. No dobra, lepsze to. Dobra. Chodź szybko do mnie.
Ja już mam w sumie fula drewna i metalu.
Bijesz bardzo?
Ja?
No.
Ja taki o jestem twardym. Raczej nie.
Zamknij, zamknij, zamknij. Dobra.
No, ja go podwezmę.
Oj, sorki, sorki, sorki.
Nie, spoko.
Ale jest chociaż kurde.
A, kurde.
Nice, popaliłeś go. Dobra, ja dodam. Ale jeszcze ty żyjesz. Wydaje mi się, że jednak gierka już będzie ok. Bo więcej lepiej się nie opłaca.
Aj.
Kiedy jest to snajpa?
Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie subika wraz z dzwoneczkiem, łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. I widzimy się jutro w nowym sezonie. Trzymajcie się, siema!
Dobra.